Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację dzienną do pracy lub też na randkę, w zależności od dress code'u lub też Twoich upodobań. Stylizacja ta odpowiednia będzie dla dwóch typów sylwetki, a mianowicie dla sylwetki typu gruszka oraz klepsydra. Niemniej jednak musisz pamiętać o tym, że sukienka ma tutaj tak jakby zakładki oraz kieszenie, dlatego też zarówno sylwetka typu gruszka, jak i klepsydra powinny być w rozmiarze proporcjonalnym lub pomniejszonym. Sylwetka typu gruszka i klepsydra plus size nie będą wyglądać korzystnie w takim fasonie, ale klasyczna gruszka i klasyczna klepsydra będą wyglądały bardzo fajnie, ponieważ mamy tutaj podkreśloną talię, mamy dekolt typu V, mamy delikatne poszerzenie ramionek i rozkloszowaną spódnicę, która ukrywa nam masywniejsze uda, które występują zarówno u gruszki, jak i klepsydry, bez znaczenia, czy jest to sylwetka proporcjonalna, czy jest to sylwetka plus size. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie sukienki będą dla Ciebie odpowiednie, marynarki, bluzki, spodnie, a także dodatki i wiele, wiele innych, to zdecyduj się na analizę sylwetki online.